Prezydent o Rosji, państwo agresor. Prezydent Andrzej Duda w Gruzji, Rosja państwem agresorem. Prezydent Andrzej Duda podczas wizyty w Gruzji powiedział, że Rosja nie jest normalnym krajem, nie jest państwem, które się normalnie zachowuje, jest państwem agresorem. Według niego działania rosyjskie są agresywne, imperialne i prowadzą do destrukcji państw. Wymaga to zdecydowanych działań ze strony wspólnoty międzynarodowej, powiedział polski polityk. Polski prezydent odwiedził linię rozgraniczenia administracyjnego między Gruzją a Osetią Południową, gdzie stacjonuje misja obserwacyjna Unii Europejskiej Region Cchinwali w Odzisi, kierowana przez Marka Szczygła. Jest to miejsce, które w listopadzie dwa tysiące ósmego roku wizytował ówczesny prezydent R P Lech Kaczyński. Działania rosyjskie, agresywne, imperialne, które zabierają ludziom możliwości rozwoju, zabierają ludziom normalne życie, doprowadzają do destrukcji państw, do sytuacji wojennej, gdy ludzie giną, są ranni, to są działania, które nie mogą być akceptowane przez wspólnotę międzynarodową. Rosja nie jest normalnym krajem, nie jest państwem, które się normalnie zachowuje, jest państwem agresorem, to widać w takich miejscach jak to, mówił prezydent Duda. Podkreślił, że wymaga to zdecydowanych działań ze strony wspólnoty międzynarodowej. Zaznaczył, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Polska obejmie przewodnictwo w O B W E. Będziemy o tych sprawach mówili, będziemy je podnosili na forum Zgromadzenia Ogólnego O N Z czy w Radzie Praw Człowieka O N Z, w której w tej chwili jesteśmy członkiem, zapowiedział. Prezydent podkreślił, że tylko i wyłącznie na drodze trwałych działań dyplomatycznych można domagać się, pozornie wydawałoby się bardzo prostej rzeczy, przestrzegania prawa międzynarodowego. Gdyby Rosja przestrzegała prawa międzynarodowego, takie sytuacje jak tutaj, jak powstanie tego obszaru okupowanego przez Rosję, nazwanego regionem Cchinwali tutaj w Gruzji czy Osetią Południową czy niedaleką Abchazją, nigdy nie miałyby miejsca, a są faktem właśnie dlatego, że Rosja prawo międzynarodowe narusza, stwierdził.